Cześć kochani, jak widzicie, wróciłam do żywych. Jestem już w domu, wypuścili mnie ze szpitala. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie miłe słowa, za wszystkie życzenia i za trzymanie kciuków. Wszystko poszło gładko i sprawnie. Moja operacja trwała 2 godziny, ale kolano jest poskładane. Natomiast dalej chodzę o kulach i czeka mnie jeszcze długie miesiące, czy czekają mnie jeszcze długie miesiące rehabilitacji, zanim będę mogła już normalnie zacząć chodzić. Na chwilę obecną jestem jeszcze niestety uziemiona całkowicie w domu i nie jestem w stanie nic sama zrobić, co oczywiście niestety przełoży się na to, że będę na pewno mniej filmików nagrywać. Niemniej jednak nie zostawię Was bez jakiegokolwiek filmiku, aż taka nie jestem. W ostatnim czasie pojawiły się na moim kanale dużo hauli, przepraszam, pojawiło się dużo hauli. I dzisiaj także przychodzę do Was z haulem, natomiast z haulem jednej, jedynej marki, a mianowicie Bath & Body Works. Jak wiecie, Karolina ze stylizacji przyjechała do Holandii. Ja co prawda mieszkam w Niemczech, ale właśnie na granicy z Holandią, jak już nieraz powtarzałam. Tak więc miałyśmy okazję się spotkać i osoby, które obserwują ją na Instagramie, tudzież obserwują mnie na Instagramie, wiedzą doskonale, że byłyśmy razem z Eweliną z kanału E jak Ewa w trójkę w Oberhausen w centrum handlowym. Tak też Karolina przywiozła mi takie oto produkty i już Wam szybciutko pokazuję, co takiego dostałam. Jako pierwsze mamy dwa mydełka do rąk, Citrus Sunshine i Warm Vanilla Sugar. Ja te mydła uwielbiam, to są te mydła w piance. Mi one rąk nie przesuszają, ale wydaje mi się, że dlatego, że po prostu ja używam jedno mydełko, jak się skończy, ja biorę zwykłe żelowe mydło i potem znowu jak tamto się skończy, biorę następne. Może dlatego mi po prostu rąk nie przesuszają, albo ja tego nie zauważyłam. W każdym bądź razie ja te mydełka uwielbiam i cieszę się już właśnie, że będę mogła je używać. Kolejnym produktem jest mgiełka o nazwie Country Chic. Bardzo fajna, ja już kilka mgiełek miałam i ja je uwielbiam zamiast perfum na co dzień. Dosyć długo się utrzymują i bardzo ładnie pachną. Ta pachnie jeszcze naprawdę latem. Dalej mamy trzy żele pod prysznic. Już Wam je pokazuję. Prezentują się tak o. I pierwszy jest Duck Kiss. Duck Kiss jest to zapach już mi dobrze znany, ponieważ miałam już mgiełkę o tym zapachu i chyba nawet świecę, o ile dobrze pamiętam. Jest to naprawdę typowo zapach dla mnie i już się cieszę, że będę mogła go używać. Kolejnym jest Sweet Pea. Sweet Pea, akurat nie mam jeszcze w domu małą świecę o tym zapachu, miałam także już balsam do ciała, bardzo słodki zapach. A ostatnim jest Endless Weekend. Zapach mi zupełnie nieznany, jeszcze go nie miałam, więc tym bardziej się cieszę, że będę mogła go przetestować.
Dostałam także jeden balsam do ciała o nazwie French Lavender and Honey. Ja za balsamami z Bath & Body Works nie przepadam, ale głównie dlatego, że one nie nawilżają, po prostu ładnie pachną i nic więcej nie robią, mimo tego jego zużyję naprawdę chętnie. I dwa ostatnie produkty to są świece. Cieszę się niesamowicie, ponieważ te świece bardzo ładnie pachną. Ta pierwsza jest właśnie o nazwie Sweet Pea, jak ten żel pod prysznic, a druga jest Paris Amour. Już się nie mogę doczekać, jak będę mogła je odpalić, chciałam Wam je po prostu tylko pokazać. Kochani, to by było na tyle. Więcej rzeczy już nie mam, <laughs> ale nawet nie chcę, ponieważ te będę zużywać teraz wieki. Karolinie jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Dajcie znać, czy znacie już te produkty, czy już mieliście styczność z tą marką. Ja muszę przyznać, że uwielbiam niektóre produkty, z niektórych nie jestem zadowolona, mimo tego wszystkie pachną przepięknie. Tymczasem będę się z Wami żegnać i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!